Tam. O, chapter drugi. The Old Song. O kurczę, to już chapter drugi?
What happened?
I mam takie cztery? A dlaczego masz takie cztery? Kurczę, w jakiejś kręg...
Well, I guess there's only one thing to do. Press on. See if I can find a way out.
Okej. A mogę trumnę rozwalić? Nie mogę. W sensie, bo są fajne i jest Bendy? A, no dobrze. Mogę rozwalić krzesła? Jest 5 chapterów? Aha, dobra. Bonjour. Się z tą siekierą czuję jak z takiego filmu o takim ziomku, co miał ten Sigma Face i on z siekierą coś robił. Tylko nie wiem, jak się ten film nazywał. Z czego 3 zajmuje jakieś 2 godziny? Ej, to spoko. O, można grać, to jest banjo! Chapter trzeci zajmuje 2 godziny? O, no i PogChamp, fajnie, fajnie. Ja lubię, jak gierka zajmuje dużo czasu. Też zrób sobie takiego Bendiego, co po rogach ekranu lata? Nie, ja chyba nie potrzebuję, żeby mi coś latało po ekranie, wiesz, widelec? Zagrałeś na banjo, moje życie jest spełnione. <laughs> Boże. Źle zrozumiałeś? Źle zrozumiałem, to prawda, masz rację. Będzie ładniej tematycznie. Ja nie wiem, ja nie lubię, jak mi po ekranie lata. Jakieś thingsy. Ej, a można zrobić...
Can I get an amen?
Chcę zobaczyć, jak się z tym męczysz? Dobrze. Ej, a można zrobić oczy Creepera? No prawie, ale też może być. Dobra, idziemy dalej. Jeszcze raz. I Auri?
Hello? Excuse me, can you help me? Hello? Where the hell did he go?
Przepraszam. Ja panu Ile zup? Zbieramy zupy. Nie wiem po co, ale zbieramy. Chyba niezbyt pomoże. Chyba nie był skory do pomocy.
To życie daje? Nie wiem, co daje, ale jest tego dużo i można to zbierać. Dobra. O, faktycznie można go zniszczyć. Możesz go zniszczyć. Dobrze, dobrze, już wykonałem.
Need to get power to this gate somehow.
O!
Should be a couple switches nearby.
A, przepraszam, co tu się robi? ZW, dobrze, papa. Siema, co robisz? Tym Thingsem? Coś musimy znaleźć chyba. Odnowił się. A tu też coś jest. A, można to przełączyć. Warto wiedzieć. Aha, dobra. Musimy jeszcze dwa takie kliknąć. Spoko, rozumiem. No dobra. No, czekaj. A czy tym... Ha, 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 mam cię. No ty szma... No dobra. Nie wiem, szczerze, mnie te mody z tym Foxym, z tym Freddym, Golden Freddym, w ogóle ten Imo. Imo mam wrażenie, że zwykły sąsiad jest straszniejszy, nie wiem. Mam być szczery. O ile Hello Neighbor w ogóle jest straszne, bo w sumie to no nie jest straszne. Dobra, i teraz możemy cosik... A. Aha, w 3 minuty robisz? Rytuał Pacmana musisz jeść groszki, idąc labiryntem. No tak, tak, tak. <laughs> To brzmi jak gameplay Pacmana. <laughs>
It's really dark in here.
No, ciemno tu. W sensie... Siema, a co tu mamy?
First, Joey installs this ink machine over our heads.
O.
Then it begins to leak. 3 times last month we couldn't even get out of our department because the ink kept flooding the stairwell.
Last month we couldn't even get out of the department because the ink had flooded the style.
Joey's solution?
Okay.
An ink pump to drain it periodically. Now I have this ugly pump switch right in my office.
Joy solution, ink pump to drain person. No, I have the ugly pump switch.
People in and out all day.
Okay.
Thanks, Joey. Just what I needed. More distraction.
<sighs> Thanks, Joy. To opuszczony labirynt Pacmana.
Cartoon songs don't write themselves, you know.
<laughs> Fontanna. O. Stairs.
Looks like the stairwell's flooded. If I'm gonna get out of here, I need to find a way to drain it.
Światło. O, no teraz to jasno. O. Co jest? Ty, małpy jakieś.
Bro! No zostaw, przestań. Jakieś małpy. To duszki Pacmana? Tu zamknięte. Recording. Mogę to zniszczyć? Żeby to nie wyskakiwało? Jakieś małpy. No idź ode mnie, człowieku. Zostaw mnie. Co ty robisz w ogóle w moim pomieszczeniu? O, siema, bilard. Ja, PD, bilard. Gramy w bilard? Nigdy nie grałem w życiu w bilard. Możemy zagrać? W bilard? Chyba nie możemy. Ta, siekierą nie da rady. O! O! <laughs> Dobra. Można. No kurczę. Daj mi tamtą. O, wbiliśmy. Dobra, dobra, dobra. No kurde, serio? Wracaj do dziury. Trzeba zagrać piosenkę w tym pomieszczeniu. Okej, dobra, warto wiedzieć, warto wiedzieć, dzięki. <laughs> Sharking Sek, dziękuję za obserwację, dzięki. Czekaj, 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 trzeba tego. Ale coś da, jak wbijemy te bile w ogóle? Wróciłem, cześć, papa. Banjo piano, wiem co. Ja, ty, o, gałka oczna, znaczy gałka oczna. A czy ty możesz? Nic nie da, a, szkoda, ale fajne. To piosenka faktycznie, jakieś nutki są. A czemu to zamknięte jest? A tu piosenka faktycznie, jakieś nutki są. A czemu to zamknięte jest? Się świeci. Bacon soup. Ej, co tam? Co tam, papa? O, siema. A co tu dają? Musical. O, film. O kurczę. Wróciłem z... A, no dobrze, Lepapa, cieszę się. <laughs> Hop. Jej labubu? A czemu ja mam to powiedzieć? To ty jej powiedz, że nie masz jej labubu. Skąd ja mam wiedzieć, czy ty masz jej labubu, czy nie masz? A może jej zabrałeś? O. O, a tu co tak dużo tego? Siemaneczko, cześć Binej, hejka. Siemanko. O, pianinko. A ja wiem, nie, no, także zaraz, do czego ja, co, o czym ja mówiłem, bo mnie wciągnęło granie. A, że trapy w Minecraft. Słowo trap w Minecraft. Wiem, że pułapka, wiem o co chodzi. Wiem o co chodzi, ale no nie wiem, lepapa. <laughs> Nie wiem, tak szczerze. A Binej ma turniej szachowy. Ej, ale to...
Co to? Boisz się, że nic nie zyska? W sensie, nie wiem, czy po prostu chcę, nie? No ale to powodzenia Binej na turnieju, nie? Powodzenia. W sensie co? Uważam, że jak idziesz na turniej szachowy, to znaczy, że coś nie coś potrafisz, nie? Także życzę powodzenia jak najbardziej. A to banjo inaczej. Bilard, pakowanie kul w dziurę to jak siadanie na kiblu ze zbyt małą dziurą. Kumpel żart taki <laughs> sprzedał. Tak. No i pan Bendy chce nas chyba dorwać, mam wrażenie. No, także mniej więcej o to chodzi. O, są klucze. Dobra, no i super. Mamy. Aha, a jak wyjdzie Subnautica 2, to będziesz grał? No, jeśli sytuacja... No myślę, że tak. Ale no, myślę, że będę grał, tylko nie wiem po jakim czasie, nie? No i siema, co tu mamy. Także tak, ale no Subnautica 2 to jeszcze trochę, nie? Pewnie. Piano, czekaj. Aha, dobra. To enter you need only know my favorite song. The piano, violin, piano, violin, violin, piano. Teraz do szatni. Czekaj, szatnia. Zapiszmy może.
Always on time.
Nowe nie widziałem, nie wiedziałem. To nie jest violin, to jest tego. Violin to takie duże, nie? W sensie pianino, tu jest pianino, a to jest chyba jedyne pianino. A wiesz, że to się samo zapisuje? Nieważne. A ja się wolę upewnić. Teraz tutaj, nie?
I know there's something I've got to do in here, but I feel like I'm missing something.
Dobra, czyli było tak. Piano, violin, piano? Nie. To jest wiolina, nie? To jest się violin. Tylko jak grasz, to musisz mieć projektor odpalony. Aha, dobra, dobra. Włącz film. Dobrze, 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 już, przepraszam. Dobra, sorry, boż. I'm so... Guys, <laughs> chill. Przecież ja tam nie dojdę. W sensie, jak się film... A może dojdę? Dobra. Piano.
Coś się otworzyło. Violin to skrzypce po angielsku? A ja myślałem, że to duże. Nie, ale chyba coś tego? Źle? Dobrze? A myślałem, że to jest to. A to chodziło o skrzypce. Kurwa, jestem rozjebany. Dam ci pro tip, ok? No spoko. To chyba bas. Czekaj. Skrzypce? To skąd ja wezmę skrzypce? Ale tutaj nie ma skrzypiec nigdzie. Weź kliknij ten projektor z dołu. Bez kitu. Ty, można. O, faktycznie. A jakie ma hitboxy jakieś takie rozjebane. By wcześniej grałeś na nich? Ale to, a to musi być chyba w tym pomieszczeniu, tak? W tym pomieszczeniu są skrzypce w takim razie, czy nie ma? Właśnie. Jezus Maria, czekajcie. Są na krześle? A dobra, no bo mi się ze światłem zlały, dlatego nie widziałem. Dobra, dobra, <laughs> bo nie widziałem. Mi się zlało światło i tego. Czy ty możesz odpalić projektor? Piano. O! O! Faktycznie. Dobra. A byłem przekonany, że violin to jest ten duży instrument, a nie, że to skrzypce. A to się jak nazywa, ten duży instrument? W sensie to, jak się nazywa to? To bas? Serio? A to nie ma jakiejś innej nazwy? Byłem przekonany, że to ma jakąś inną nazwę. O. Dobra, a dlaczego banjo jest w kółku? Tak jakby... Czy to jest jakieś... No, o, misiek. Mogę miśka? O.
One down.
One down. Find the second valve. Spoko. Teraz koło. Koło, no, kręcone. A kto to tak nasrał? I nie spuścił wody. A może to jest woda sama? No tak wygląda jakby tak. No dobra. O Jezus Maria, przestań mi wyskakiwać. O! Za późno.
Już to zrobiłem. Masz... O. Dobra, gdzie teraz? A mogę tam wejść do niego? Czy to będzie głupie? A, nie ma go. Żeby ci się łopatą nie walnął. A, to na luzie. Dobra. Tu nie. Zapamiętaj. Żeby co? Mnie łopatą nie walnął? Spoko. Zapamiętam. No. O. A w ogóle...
Oh no, there's no valve. Where did it go?
I co teraz? A, będziemy musieli znaleźć. Utility access, dobra. Coś włączyłem, tylko nie wiem co. Coś głośno chodzi. Coś się... Tam ktoś stoi. Okej. O! O! A, oddawaj to.
Was that thing holding my valve?
No. O, come on, serio? Cześć Łukasz, hejka. A mogę tu wskoczyć? Czy coś? Dlaczego nie mogę tu wejść? Ha? Ej, a mogę tu? Zupkę chcę. A zupkę zebrałem, a tego nie mogę włączyć. Powiedz ok. O kurde, Bendy? Tak, Bendy, Bendy, no. Czy to jest taki motyw, że twój bohater tu pracuje? Chyba tak, no. On tutaj pracuje, o ile dobrze pamiętam. Z tego, co mówił.
I love the quiet, and that's hard to come by in these busy times.
Tak.
And yeah, sure, it may stink to hide every now and
Pracował, o, no. Tak, Łukasz, Bendy, Bendy the Ink Machine, jak najbardziej.
Sandy Swamp's always got some bounce, but I find it gets away once in a while.
Ha. Ten się nie naprawia. Kliknij dźwignię? Jaką dźwignię znowu? Tyś. Jaka dźwignia? Ja na razie nie mam żadnej dźwigni. Czemu wyprzedzasz fakty? To coś podnosi, a to opuszcza. Siema. Wracaj tu. Ty szma. O. Ha?
O! A mogę kapelutek? Dziwne zawody wybierasz. Najpierw nawiedzona pizzeria, a teraz to. No bo co? No ja... <laughs> Nie w grze. A. <laughs> No bo w pizzerii mi się nie podobało, a tu jakoś tak przyjaźniej jest. <laughs> Tu jakoś tak przyjaźniej. A mogę tu...
I love the quiet, and that's hard to come by in these busy times.
Lubię ciszę. That hard to come be the busy times.
And yeah, sure, it may sleep time every now and
Okay. Też lubię ciszę. Jak dostać to numer 1, numer 2, numer 3? Nie wiem, widelec, jak to działa, tak szczerze. Nie wiem, jak to z tym jest, tak szczerze. On tam stoi? Nie ma go tam. A tu mogę? Nie. Szkoda. Będę spamić i to dostanę? Nie wiem, czy to tak działa, ale okej. <laughs> Czym? Dobra, przekręć to, no.
Okay, that should do it.
Ta, bez kitu. Return to Sami Office. Dobra. Dziękuję, Anita, za gifcika. Dziękuję <laughs> za sygnał serduszka. Dziękuję bardzo. Dziękuję. Siema. Za gifty. A. O, a to co, do czego to... Ale muza. Książka. Dobra, dźwignia. Take the stairs. Huh?
Punching in.
Żeby cię łopatą nie wolno, bez kitu.
Rest your head. It's time for bed. There we go now, nice and tight.
No.
We wouldn't want our sheep roaming away now, would we? No, we wouldn't.
O.
I must admit, I am honored you came all the way down here to visit me.
Owieczko. O, masaż za wyczucie czasu.
It almost makes what I'm about to do seem Cruel. But the believers must honor their savior. I must have him notice me.
Okej.
Wait. You look familiar to me.
You look familiar to me. That face.
That face. Not now, for our Lord is calling to us, my little sheep. The time of sacrifice is at hand.
A, dlatego owieczko. <laughs>
And then I will finally be freed from this prison, this inky, dark abyss I call upon.
Owieczko, no. Quiet.
Quiet. Listen. I can hear him crawling above, crawling. Let us begin. The ritual must be completed.
Mhm. A dlaczego?
Soon he will hear me. He will set us free.
Bro. Przepraszam.
It's time for sleep. Rest your head. It's time for bed.
A to co, ja coś źle zrobiłem?
You'll be awake.
Czy to jest po prostu część fabuły?
You'll be dead. Hear me, Bendy. Arise from the darkness.
Weź siekierę? Skąd? Nie mam jej przy sobie. Jak mam wziąć siekierę, jak nie mogę się ruszyć?
Ink demon.
Coś ruszyć nie mogę. Tam leży. Ale nie mogę. Teraz? No nie mogę się ruszyć, ptyś. Klikam W. O. Dobra. Ła. No niż to szybciej. Wypad. No. Siekiera mi się popsuła. O. A co z moją siekierą? Gdzie moja? Ha? Siekiera mi się złamała. What's now? O, Jesus Christ. What? Co się dzieje? Ojoj, ojoj. Za wolno? Ale klikałem shift. A tutaj mnie wróciło aż? O kurwa.
Którą? O! Ojoj, Mateusz Socha. Mateusz Socha, my god. O, zupa. Zaraz Pluto po niego przyjdzie. Co? Uwaga, każdy cicho. O, zupa.
Hello? Someone there?
Hello? O.
I know you're in here. Come out and show yourself.
Pluto. Siema.